Środa, 5 października, Paulina Hopfen, witam i zapraszam na informacje telewizji Odra. Najważniejsze tematy dnia. Podejrzany o brutalny gwałt trafił do aresztu.
Mężczyzna swoją przyszłą ofiarę poznał niedługo przed tym zdarzeniem. Poznał ją w jednym z gorzowskich lokali.
Ostatnia przedwyborcza debata gorzowskich parlamentarzystów.
To jest to taka stara zasada, koszula bliższa ciału.
Są rzeczy ideowe, które nas głęboko różnią.
Nie wiedzą, jaka była umowa paryska, jak się umawialiśmy co do podziału kompetencji.
Czas na koszykarskie emocje w Gorzowie.
Rozpoczynamy walkę, mam nadzieję, o medale w kolejnym sezonie Ekstraklasy Koszykówki Kobiet. Pierwszy mecz u nas, Artego Bydgoszcz.
Łatwo nie będzie, bo Bydgoszcz w tej chwili jest naprawdę po tych wzmocnieniach bardzo silnym zespołem.
Nawet 15 lat więzienia grozi mężczyźnie, który podejrzany jest o gwałt ze szczególnym okrucieństwem. Prokurator już zdecydował, że najbliższe 3 miesiące spędzi on za kratkami. Do zdarzenia doszło w nocy z soboty na niedzielę w rejonie garaży przy ulicy Kosynierów Gdyńskich. Jak się okazało, 33-latek swoją przyszłą ofiarę poznał chwilę wcześniej w jednym z gorzowskich lokali.
Do tego zdarzenia doszło w nocy z 1 na 2 października bieżącego roku w Gorzowie przy ulicy Kosynierów Gdyńskich. Mężczyzna swoją przyszłą ofiarę poznał niedługo przed tym zdarzeniem. Poznał ją w jednym z gorzowskich lokali. Kiedy kobieta opuściła ten lokal, mężczyzna zaproponował, że odprowadzi tą kobietę. W rejonie garaży przy Kosynierów Gdyńskich mężczyzna zaczął stosować przemoc wobec tej kobiety. Popchnął ją, przewrócił na ziemię, zaczął ją uderzać pięściami po twarzy i po całym ciele, dusić rękoma za szyję, przygniatać dłonią za nos oraz za twarz. Przez to wszystko ponadto mężczyzna ten doprowadził do obcowania płciowego z 48-letnią mieszkanką Gorzowa. Po tym traumatycznym przeżyciu kobieta bardzo szybko powiadomiła o tym zdarzeniu policję. Ci bardzo podjętym przez siebie czynnościach bardzo szybko zatrzymali tego mężczyznę. 33 lata w chwili zatrzymania miał ponad 2 promile alkoholu w organizmie. Policjanci po przeprowadzeniu materiału dowodowego udało im się doprowadzić do tego, że mężczyźnie przedstawiono zarzut dokonania obcowania płciowego z tą kobietą oraz naruszenia czynności ciała lub rozstroju zdrowia powyżej dni 7. Ponadto policjanci za pośrednictwem prokuratury rejonowej w Gorzowie wystąpili do gorzowskiego sądu z wnioskiem o zastosowanie wobec tego mężczyzny środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Wczoraj Sąd Rejonowy w Gorzowie Wielkopolskim przychylił się do złożonego wniosku i zastosował wobec 33-letniego mieszkańca Gorzowa środek zapobiegawczy w postaci 3-miesięcznego aresztowania. Z uwagi na to, że mężczyzna ten dopuścił się tego zdarzenia w wyjątkowych okolicznościach, udowodniono mu okrutny charakter tego czynu. Z uwagi na to temu mężczyźnie grozi od 5 do 15 lat pozbawienia wolności.
Ostatnie dni zbliżające się ku końcowi kampanii działacze Platformy Obywatelskiej zamierzają przeznaczyć na bezpośrednie rozmowy z wyborcami. Nie ukrywają, że będą towarzyszyły temu ogromne emocje. Marszałek Grzegorz Schetyna podczas wczorajszej wizyty w Gorzowie podkreślił, że powinno być honorowo i uczciwie. Zachęcał również do udziału w niedzielnych wyborach parlamentarnych.
To są ważne wybory i też dlatego jestem. Obiecałem tutaj osobom, które znam, lubię i z którymi w różnych miejscach długo współpracowałem, wsparcie i takie ciepłe słowo, bo może to pomóc jakoś w wyborach 9 października. W czwartek mamy na Śląsku ostatnią podsumowującą konwencję, już całą kampanię. Bezpośredni kontakt, będziemy też pokazywać, będziemy prezentować spoty. No, dużo rzeczy będzie takich, nie chcę zdradzać tutaj tajemnic sztabu, ale myślę, że będzie ciekawie.
Będzie agresywnie?
Nie, nie sądzę. Nie uważam, żeby... Powinny być emocje, bo to emocje są zawsze nieodłączne, szczególnie w tych ostatnich dniach kampanii, ale uważam, że powinno być honorowo i przyzwoicie, nie powinno być fauli. Nawet jeżeli jest trudna prawda pokazywana, to ona musi się obiektywnie bronić. Gdyby była debata między liderami dwóch największych partii, to byśmy na nią czekali i ona by jakby tak skonsumowała te wszystkie emocje. Prawda? A jeżeli tego nie ma, nie ma zwieńczenia kampanii, to są takie różne sygnały, symbole, Zwischenrufy, czy ataki, czy półataki. Szkoda, że nie ma tej debaty, bo ona, tak jak powiedziałem, ona dałaby Polakom taką wiedzę o wizji największych partii politycznych na następne 4 lata. Jak Polska ma przez te 4 lata wyglądać, jak ma się rozwijać.
Ścieżki dydaktyczne cieszą się coraz większym powodzeniem przede wszystkim wśród wielbicieli długich spacerów. Jeden z takich szlaków znaleźć możemy na terenie Barlinecko-Gorzowskiego Parku Krajobrazowego w gminie Kłodawa. Tam też spotkaliśmy dzieci z gorzowskiego przedszkola integracyjnego.
Znajdujemy się na ścieżce edukacyjnej Nadleśnictwa Kłodawa nad jeziorem Grabino. Jest to ścieżka przeznaczona dla dzieci zarówno przedszkolnych, jak również starszych klas szkoły podstawowej, a także gimnazjum. Są tutaj bardzo ciekawe tablice edukacyjne, Z których dzieci mogą dowiedzieć się o życiu zwierząt w lesie, a także o różnych gatunkach drzew, rozpoznawać roślinki.
Dzisiaj na tej ścieżce odbywa się pasowanie na starszaka. Jak pani się czuje w roli osoby wykonującej chyba najważniejsze zadanie dzisiaj?
No, jest to naprawdę podniosła chwila na pewno w życiu zarówno starszaków, jak i przedszkolaków, które pierwszy rok uczęszczają do przedszkola. No, życzę im wszystkiego najlepszego na dalszej drodze.
Dzisiaj mamy pasowanie na starszaka i pasowanie czwórki dzieci na przedszkolaków, te, które dołączyły do naszego przedszkola w tym roku.
Dlaczego właśnie to miejsce wybraliście?
Dlatego, że nasze przedszkole jest bardzo związane z promocją lasów, z ekologią i w tym momencie właśnie las jest dobrym miejscem na to, żeby się tutaj spotkać.
Jak będzie wyglądał ten pobyt tutaj?
To znaczy zaczniemy od ścieżki edukacyjnej. Pani z nadleśnictwa przedstawi nam kolejne miejsca, ciekawe okazy drzew, krzewów. Natomiast później będzie posiłek i wiadomo, zjazd do przedszkola.
O wspólnej pracy na rzecz Gorzowa rozmawiali gorzowscy parlamentarzyści podczas debaty, która odbyła się w Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej w Gorzowie. W jednej z ostatnich dyskusji wzięli udział Elżbieta Rafalska z PiS, Jan Kochanowski z SLD i Witold Pal z PO.
Każdorazowo próba przekonania decydentów, taki lobbying w takim kierunku, żeby te środki czy z Unii Europejskiej, czy rządowe, kwestia inwestycji, żeby te rzeczy były jednak lokowane na północy województwa, wydaje się oczywiste. Po prostu jest to taka stara zasada, koszula bliższa ciału, jesteśmy bliżej wyborców z tej części subregionu. Te działania, które podejmujemy cały czas, jeśli chodzi o Akademię Gorzowską, o obronę szpitala, również działania, które mówią o środkach na innowacyjną gospodarkę, wspieranie tych działań dotyczących budowy parku naukowo-technologicznego.
Zawsze twierdzę, że polityka to gra zespołowa. Kiedyś grałam w koszykówkę, to też gra zespołowa, gra tam 5. W Sejmie gra 460 posłów, nas gra w województwie 12 i stanowiliśmy parlamentarny zespół. To nie znaczy, proszę Państwa, że jest sielanka, tak? Że zgadzamy się, bo są rzeczy ideowe, które nas głęboko różnią, ale są rzeczy materialne, konkretne, rzeczowe, tak jak mówił tu pan poseł Pal, dotyczące inwestycji, dotyczące dróg, dotyczące infrastruktury drogowej, dotyczące pewnych innych rozwiązań z zakresu polityki społecznej czy gospodarczej. I parlamentarny zespół przyjął taką zasadę, że tam, gdzie nie ma kontrowersji, gdzie się zgadzamy, mamy wspólne stanowisko i wielokrotnie to się nam udawało.
Kiedy tworzyliśmy województwo lubuskie, zastanawialiśmy, co jest lepsze dla Gorzowa. Czy pozostać w dużej aglomeracji poznańsko, czy Czy zachodniopomorskie jak Szczecin, czy Poznań, czy rzeczywiście lepiej połączyć się tutaj z miastem bliźniaczym Zieloną Górą i mieć wpływ na to, co się będzie działo w naszym województwie, czyli mieć własną strategię rozwoju, mieć własne środki, mieć środki z Unii Europejskiej i mieć możliwość podziału tych środków w taki czy inny sposób. Czy się do końca spełniło? 11 lat mija. Czy to się spełniło do końca? No oczywiście, że nie spełniło, bo nie wszyscy pamiętają, przychodzą nowi ludzie, nie wiedzą, jaka była umowa paradyska, jak się umawialiśmy co do podziału kompetencji, siedzib i środków i zdarza się tak rzeczywiście, że nie zdołaliśmy wyprostować pewnych spraw zastanych jeszcze za byłych województw.
Na finiszu kampanii wyborczej Gorzów odwiedzają politycy znani powszechnie ze szklanego ekranu. We wtorkowe popołudnie kandydatów Prawa i Sprawiedliwości przyjechał wspierać eurodeputowany tej partii Tadeusz Cymański. Spotkanie odbyło się przy studni Czarownic.
Ważne jest, aby do Sejmu weszły osoby, które prezentują wiedzę, kompetencje i wrażliwość. To jest bardzo ważne. Ja kieruję się oczywiście, popieram cały program PiS-u i wszystkie listy, jeździmy po kraju, ale nie ukrywam, że wspieram również te osoby, albo w szczególności te osoby, z którymi miałem przyjemność pracować, których poglądy są mi znane, bo walka o kształt przyszłości Polski toczy się wedle partii, ale również i w ramach partii są różnice zdań. To nie trzeba tego ukrywać, taka jest prawda. Dlatego ważne jest, ilu posłów będzie miała jaka partia, ale również jacy to będą posłowie. Dlatego dwójka i dlatego czwórka, dlatego Elżbieta i dlatego Władysław. I tyle. A co do globalnej oceny, Polska niestety jest i pozostaje krajem największych różnic społecznych, kontrastów. Mówię to z całą mocą, z całą przykrością, ale jesteśmy liderami, jeżeli chodzi o dysproporcje, rażące kontrasty. Wsparcie dla rodziny jest na poziomie Rumunii, Bułgarii, gdzieś tam przy końcu stawki. Dramatyczne załamanie demograficzne, ogromny deficyt finansów, już nie powiem o ZUS-ie.
Powodem zabierania na przykład rent nie jest stan zdrowotny, ale bardzo często jest to, że szuka się po prostu poprawy sytuacji finansowej. Przychodzą osoby, które mają decyzję o nieprzyznaniu zasiłku z pomocy społecznej, dlatego że o 40, 60 groszy, takie miałam decyzję, przekroczyły kryterium dochodowe, które wynosi 351 zł i od 4 lat to kryterium nie zostało zmienione. W Polsce mamy kryterium dochodowe do świadczeń z pomocy społecznej, które jest niższe od kryterium, od minimum egzystencji.
Miałem okazję być na debacie z panem senatorem Woźniakiem z Platformy Obywatelskiej i kiedy padło pytanie właśnie o te progi przez 4 lata zamrożone, pan senator powiedział, że podniesiemy, zapewniamy, że podniesiemy progi dochodowe do uzyskania świadczeń rodzinnych i socjalnych. Przez 4 lata nie zrobiono tego, mało tego, spytałem pana senatora, jak głosował wtedy, kiedy proponowaliśmy w Senacie poprawkę, aby powiązać te progi z z najniższym wynagrodzeniem. Głosował przeciw oczywiście.
Środki finansowe pozostają w państwie. Uczciwe państwo dysponuje nimi w taki sposób, że zapewnimy spełnienie tych ewentualnie postulatów, o których mówimy. Rządy Platformy Obywatelskiej nie zapewniły uczciwego państwa. To, czym dzielimy w budżecie, nie jest uczciwie dzielone. Dysproporcje, o których wspominał pan poseł Cymański, czyli rozwidlenie, rozchodzenie się nadmiernego bogacenia się i zubażania dużej części społeczeństwa, właśnie wynika z tego, że tylko przez krótki czas rządów Prawa i Sprawiedliwości dążyliśmy do tego, żeby zniwelować te różnice.
Skończą się problemy gorzowian z powrotem po weekendowej zabawie. Miejski Zakład Komunikacji w odpowiedzi na liczne prośby ze strony pasażerów uruchamia dwie dodatkowe nocne linie autobusowe. Kursowały one będą tylko w nocy z piątku na sobotę oraz z soboty na niedzielę, jadąc w kierunku Ustronia i osiedla Piaski.
Pojawią się dodatkowe kursy na istniejących liniach nocnych. To będą kursy na liniach nocnych N1 oraz N3. To jest odpowiedź Miejskiego Zakładu Komunikacji na sygnały, które do nas docierały o tym, iż mieszkańcy mają utrudniony powrót do domu, w szczególności w weekendy z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę. W związku z tym uruchomimy dodatkowe kursy. To będą dodatkowe kursy po godzinie po północy oraz po godzinie pierwszej w nocy. I to będą kursy, które odwiozą mieszkańców na największe gorzowskie osiedla. Oczywiście na początek autobusy będą kursowały tylko w soboty, w noc z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę. Jest to takie rozwiązanie testowe, my stale będziemy monitorowali ilość przewożonych pasażerów na tych liniach i jeżeli te kursy się nie sprawdzą, po prostu zmuszeni będziemy do zawieszenia tych kursów. Oczywiście jeżeli się przyjmą, one będą w dalszym ciągu funkcjonowały.
W środowy wieczór gorzowskie koszykarki na własnym parkiecie zmierzą się z Artego Bydgoszcz. Wygrana w Pruszkowie podczas meczu inauguracyjnego niewątpliwie zagrzewa akademiczki do walki o drugie w tym sezonie zwycięstwo. I choć zapowiada się zacięta walka o każdy punkt, gospodarze są dobrej myśli.
Rozpoczynamy walkę, mam nadzieję, o medale w kolejnym sezonie Ekstraklasy koszykówki kobiet. Pierwszy mecz u nas, Artego Bydgoszcz. Myślę, że w dobrych nastrojach pierwsze zwycięstwo w Pruszkowie nad zespołem Matizolu daje nam podstawy do tego, żeby myśleć bardzo poważnie o dobrych występach. W ubiegłym roku przypomnę, że przegraliśmy z tym zespołem. W tym roku zwycięstwo, mimo że nie grała Agnieszka Kaczmarczyk, że Landra Wiwer była kontuzjowana, ale dziewczyny pokazały rzeczywiście charakter. Tak jak zawsze mówimy, my gramy całym sercem, gramy uczuciami. Już dziewczyny czekają i te nowe czekają, jak będzie wyglądała oprawa w naszej hali, jaki będzie doping. Ja myślę, jak zawsze doping będzie wspaniały. No i liczymy, że w naszej hali wielu pretendentów do najwyższych laurów spotka ich taka mała niespodzianka z naszej strony, a myślę, że to będzie pozytywna i miła niespodzianka dla naszych kibiców, bo zawsze będziemy walczyli. Jestem przekonany, że będziemy w wielu, wielu momentach cieszyć się z gry tego bardzo młodego zespołu.
Łatwo nie będzie, bo Bydgoszcz w tej chwili jest naprawdę po tych wzmocnieniach bardzo silnym zespołem, z dużymi ambicjami, nastawionym na pierwszą piątkę, a więc myślę, że cele mają bardzo ambitne i dlatego, żeby je zrealizować, będą musieli w każdym meczu walczyć. I to jest taki zespół z charakterem, kilka zawodniczek doskonale nam znanych, Agnieszka Szot, myślę Martyna Koc, Agnieszka Kułaga, to zawodniczki, które są z tych Polek, myślę, że znane. Dołączyła do nas w tej chwili kolejna reprezentantka Polski, Ela Mowlik. No i Amerykanka Jimenez, a więc rządząca w strefie podkoszowej, także myślę, że ten zespół będzie bardzo groźny dla nas i będzie bardzo fajne widowisko. W tym pierwszym meczu zagrały bardzo dobrze i myślę, że to jest jakby taki zwiastun, że będą silnym punktem tego zespołu, aczkolwiek tak jak na treningach widzę, są to młode dziewczyny i mogą zagrać fragmenty dobre lub dużo słabsze i może również im się przydarzyć dużo słabszy też mecz, także to są dziewczyny, które myślę, że są na dorobku, trenują solidnie i myślę, że będą szły cały czas do przodu i to będą potwierdzały później w meczach.
W dzisiejszych informacjach to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam jutro o stałej porze.